Let's take a deep breath and get a massage.
Weźmy głęboki oddech i poddajmy się masażowi.
Take a deep breath and really relax into it.
Weźcie głęboki oddech i odprężcie się.
If you're watching in online, take a deep breath and relax.
Jeśli nas oglądacie online, też weźcie głęboki oddech i odprężcie się. Tym, kto teraz przychodzi, żeby zrobić wam ten masaż, jest...
What comes in right now to give you this massage.
Wiecie, czasami wasze ciało jest napięte i nie możecie rozluźnić mięśni.
You know, sometimes your body's tight and, and just you can't seem to get the muscles relaxed.
Bierzecie masaż,
Uh, go to get a massage, body work.
pracujecie z ciałem, to naprawdę dobrze wam zrobi.
It's really good for you. The master, the wisdom, asked to be here today, give you that massage.
Mistrz, mądrość. Poprosiłby, mógł być dzisiaj tutaj, żeby zrobić wam masaż. A jedyne, o co ty jesteś proszony, drogi człowieku, to byś na to przyzwolił.
And the only thing you're being asked to do, dear human, is to allow.
Kładziesz się oto na stole do masażu i co, spróbujesz się sam masować?
You know, you lay down on the massage table and what are you gonna try to massage yourself?
Nie, pozwalasz, żeby ktoś zrobił to dla ciebie.
No, you let somebody do it for you. You allow.
Przyzwalasz na to.
Lay there on the table, and at first you feel a little tight and stressed, and pretty soon those gentle hands come over you.
Leżysz na stole i początkowo jesteś trochę spięty, zestresowany, ale wkrótce te delikatne dłonie zbliżają się do ciebie.
Slowly, not intrusively, but
Zaczynasz czuć ich ciepły dotyk, powolny, bez natarczywości.
you could feel that warm touch on your body, especially around the shoulders and the neck.
O, całe twoje ciało, zwłaszcza wokół ramion i szyi.
And then usually there's some kind of twinkly new age music playing, and, and then some incense maybe.
Zwykle włączona jest przy tej okazji jakaś muzyka w stylu New Age, a może też są zapalane kadzidełka. Po prostu bierzesz głęboki oddech.
And you just take a deep breath. Oh,
Och, dlaczego nie robiłem tego wcześniej?
why didn't I do this before?
Czujesz, jak te ręce cię dotykają.
You feel those hands touch you.
O, ciepły olej.
Warm oil. Who invented that?
Kto to wymyślił?
What a great idea.
To za wspaniały pomysł. Ciepły olej.
Warm oil. Now,
Teraz na plecach, na rękach, na ramionach.
kind of on your back, your arms, your shoulders.
Nie musisz nic robić.
You don't have to do a thing. You're just, you're just laying there.
Po prostu leżysz.
Almost makes you want to cry.
Prawie chce ci się płakać.
Just taking a break and allowing.
Odprężasz się i przyzwalasz.
But in this case, not a massage therapist or body worker.
Tym razem jednak nie jest to masaż w wykonaniu masażysty czy fizjoterapeuty.
It's the master, the I am.
Wykonuje go mistrz. Ja jestem. Wszystko, co masz teraz do zrobienia, to przyzwolić.
All you have to do right here is allow.
Nic więcej.
That's it.
Po prostu przyzwól.
Just allow. The master is gonna do everything.
Wszystko zrobi mistrz, masując każdą bolącą część twojego ciała.
Gonna rub every sore part of your body.
Ty nie musisz nic robić.
You don't have to do a thing. The master is really skilled at this because the master understands energy,
Mistrz zna się na tym, ponieważ mistrz rozumie energię. Wie, gdzie sprawia ona ból, gdzie się zablokowała, co trzeba uwolnić.
where it hurts, where it's stuck, what needs to be released.
I gdy ręce mistrza
As the master's hands work gently, ever so gracefully on your body, you almost hear coming from the master
delikatnie i łagodnie pracują nad twoim ciałem, możesz niemal usłyszeć płynące od mistrza słowo wielkiej mądrości.
words of great wisdom, a word of great wisdom, almost like the master was whispering,
Jak gdyby mistrz tę wielką mądrość wypowiadał szeptem.
great wisdom. And that one word is allow.
Wielka mądrość, a tym słowem jest przyzwól. Po prostu przyzwól.
Just allow. It's kind of funny because
Trochę to zabawne, ponieważ mistrz masuje twoje stopy i palce nóg.
as the master's massaging your, your feet and your toes, oh, that, that feels good.
Jakie to przyjemne. A ty słyszysz ten szept.
And you're hearing this, this whisper, just allow.
Po prostu przyzwól. To wszystko.
That's all. It's almost like
To prawie tak, jakby ręce mistrza były niefizyczne.
the, the hands of the master, they're almost beyond physical. Like the master is reaching right in there.
Jakby mistrz sięgał w głąb mięśni i kości.
The muscles and the bones.
Trochę dziwne to odczucie.
Feels kind of weird. But yet, it's you.
Ale to jesteś ty.
It's that part of you that we call the master.
To ta część ciebie, którą nazywamy mistrzem, więc nie jest tak naprawdę niezwykłe.
So it's not real weird, just a little weird. The master's working all along your body.
Mistrz pracuje nad całym twoim ciałem.
It's kind of weird.
To niesamowite.
Wow.
Ach, czuję, że masowane jest moje serce
I feel my heart is being massaged. My hips.
i biodra, jak gdyby mistrz masował moje biodra od wewnątrz.
Like the master's right inside my hips. Working up to your shoulders and your neck.
Wraca do ramion i szyi. To pełny masaż całego ciała.
This is a real full body massage. I mean, not just on the skin on the outside, but
To znaczy pracuje nie tylko z zewnątrz, ale także od środka.
working on the inside.
And you realize something.
Nagle coś sobie uświadamiasz.
The master is just working on energy, that's all.
Mistrz po prostu kieruje energią, tylko nią. Nie chodzi o twoją skórę, kości czy serce.
Not really about your skin or your bones, your heart. The master is working on energy right now.
Mistrz pracuje teraz nad energią.
The master is going in and literally massaging those energies, that thing that I had such an issue with last month.
Mistrz wnika do wewnątrz i dosłownie masuje energię. Tekst, czym miałem problem w zeszłym miesiącu.
Wow, master is working on that thing called energy, whatever that is.
Mistrz pracuje nad tym, co nazywa się energią, czymkolwiek ona jest.
That's a thing that causes a lot of people to drop out, get off their path, or get distracted.
To z jej powodu wielu ludzi odpada, schodzi ze ścieżki czy ulega dystrakcji.
Energy, oh, it's so intense sometimes.
Energia jest czasami tak intensywna,
But here the master is working on it, touching it, doing whatever the master needs to.
ale teraz mistrz pracuje nad nią, dotykając jej, robiąc to, co mistrz uznaje za niezbędne.
You think to yourself, <laughs> I know the master is working on energy.
Myślisz sobie, wiem, że mistrz pracuje nad energią, nie wiem, co mistrz robi, ale to nieważne.
I don't know what the master is doing, but it doesn't matter. It doesn't matter.
To nie ma znaczenia. A więc jako człowiek weź porządny, głęboki oddech i przyzwól.
So as a human, just take a good deep breath and allow. Allow this gentle massage from the master.
Przyzwól na ten delikatny masaż mistrza.
Oh. And you know what?
I wiesz co?
You can have this massage anytime you want.
Możesz mieć ten masaż, kiedy tylko zechcesz.
I want to tell you one thing right now, though.
Jednakże od razu zaznaczę, nie próbuj go robić samodzielnie.
Don't try to do it yourself.
Rzecz bowiem w tym, że to nie ty siebie masujesz.
What I mean by that is, it's not you massaging you, not the human.
Nie robi tego człowiek.
If it was the human massaging you, you'd <laughs> be uncomfortable,
Gdyby to człowiek cię masował, byłoby to uciążliwe, nieskuteczne, bolesne, może niezdarne.
ineffective, painful maybe, clumsy.
Możesz to zrobić w dowolnym momencie.
You can do this anytime you want. You just lay down and let the master come in.
Po prostu kładziesz się i przyzwalasz, żeby przyszedł mistrz.
The master is wisdom. It knows.
Mistrz jest mądrością, on wie, gdzie energia się zapętliła, gdzie się zablokowała, gdzie się ukryła, wie, gdzie ona jest, a więc po prostu pozwól mistrzowi ją rozmasować.
It knows where every kink, every bit of stuck energy, every, every, every bit of hidden energy, it knows where it is, and just let, let the master massage it.
Porządny, głęboki oddech.
Good deep breath.
Okej.
Okay. See how easy it is?
Widzisz, jakie to łatwe?
And it was easy for one reason.
To było łatwe z jednego powodu. Przyzwoliłeś.